Witajcie, dzisiaj tak dość niestandardowo, bo jestem na urlopie w Stanach Zjednoczonych i jestem w Baltimore. I obecnie jestem na forcie Baltimore, który miał za zadanie obronę wybrzeża portu Baltimore przed wojskami aliantów i tak dalej. I cóż by powiedzieć, zapraszam Was na wycieczkę.
Ten, nie?
Widzisz?
Ciało, bo masz śruby.
Jest takie miejsce tutaj.
Tak, bo masz śruby.
Aha.
Tak. Bo masz tego, że musiało tam cegiełki było drzewo to idealnie.
Idziemy dalej.
A no.
Polał to.
I on się tam jeszcze w dół ciągnie. Tam na dół ciągnie się. A tam nie będę schodziła, jest dużo tych.
O, zobaczcie, ten jest, to, który u mnie też rośnie.
Ale patrz.
E,
Masz chyba jakieś stanowiska.
O, pasiflora to jest, pasiflora.
no ja mam u siebie w domu.
Kwiat męczennicy pańskiej.
No ja mam u siebie.
Ojej, na górze.
Ładnie tu wygląda, nie?
O, tak. A tu też, nie?
Fajnie tu, nie?
Taki jakby schowek.
Tak jakby stanowisko, nie?
No. No.
A tu też coś jest.
Takie miejsce. To był fort Baltimore, który bronił przed właśnie atakiem na port, który jest tam troszkę dalej. I tak tu to wygląda. Jeszcze takie bramy. Na górze można też posiedzieć, tam też są jakieś tak jakby dach, nie? I się od tamtej strony wchodzi. No i tu masz wejścia w dół. Hej.
No i
Tu macie taką, widzisz?
A tu masz... Y...
Jeszcze stare zabezpieczenie.
Ale jest ogólnie, widzisz. Pewnie było windy i na dół też jest sucho, nie?
Idę zobaczyć tam do końca.
Szkoda, że jakieś rządy tego nie wezmą się za odnowienie tego, nie? A może się nie mogą wziąć, bo to może jest
Bo tam dalej.
Okej, a tu jest ciąg dalszy tego fortu Baltimore. Zaraz zobaczymy dalej, co tam jest. Tak na szybko, bo tutaj nie jest zbyt bezpiecznie. Nie chcę kusić losu. Ale widzicie, tam jest jeszcze na dole coś. Z jednej, z drugiej strony, tak jakby wejście główne tutaj było, albo jakieś przejście. Widzicie? Są jeszcze te stare kraty, które były, które były w tych oknach, w drzwiach. Idziemy zobaczyć, co tam dalej jest ciekawego. Wchodzić nie będę. Nie chcę ryzykować. Wow. Też było jakieś wejście, ale już jest przykopane. Tam na dole.